Barbara Brylska, ikona polskiego kina, zyskała sławę dzięki roli w Faraonie. Jej życie osobiste, pełne miłości i tragedii, zwłaszcza związek z mężem Ludwikiem Kosmalą, przyciąga uwagę. Odkrywamy kulisy ich burzliwego małżeństwa, w tym różnice, które doprowadziły do kryzysu. Opowieść o życiu Barbary Brylskiej roznosiła się po świecie filmowym z niebywałą siłą, rezonując szeroko w środowisku aktorskim i wśród miłośników kina. Brylska, dzięki swojej niezapomnianej karierze aktorskiej, na stałe wpisała się w historię polskiej kinematografii jako postać wybitna i intrygująca. Jej największą sławę przyniosła rola kapłanki Kejmi w monumentalnej adaptacji powieści Faraon autorstwa Bolesława Prusa, która okazała się ogromnym sukcesem. Jej niezwykłą urodę, którą wielu określało mianem niemal magicznej, często porównywano do zjawiskowej Brigitte Bardot, co było tym bardziej interesujące, że obie miały takie same inicjały. Brylska nie tylko zachwycała widzów swoim talentem, ale także oczarowywała mężczyzn, którzy nie potrafili się oprzeć jej wdziękowi. Jednak choć jej kariera zawodowa była pełna sukcesów, losy sercowe aktorki nie układały się równie pomyślnie. Gdy po raz drugi wyszła za mąż za Ludwika Kosmale, była przekonana, że wreszcie znalazła upragnione spełnienie i miłość, której tak długo szukała. Niestety, ten związek, który początkowo rozkwitał w blasku radości i nadziei, szybko zaczął ukazywać ciemniejsze aspekty partnerstwa. Mimo początkowej euforii i oczekiwań, Brylska musiała zmierzyć się z brutalną rzeczywistością, odkrywając nieprzyjemne prawdy o swoim małżonku. Ta osobista historia pełna wzlotów i upadków ukazuje, jak często życie potrafi nieprzewidywalnie się zmieniać, mimo naszych najbardziej śmiałych marzeń i oczekiwań. Historia, która splata losy Barbary Brylskiej i Ludwika Kosmale, zaczęła się rozkwitać w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Już na początku ich znajomości pojawiła się między nimi wyjątkowa chemia, a uczucie, które ich połączyło, płonęło intensywnym ogniem. Nie powinno zatem nikogo dziwić, że minęło zaledwie kilka miesięcy, a już w październiku przysięgali sobie miłość przed ołtarzem. Pochodzili z dwóch odmiennych światów, co jednak nie stało na przeszkodzie ich uczuciu. Ona była czarującą aktorką, podbijającą serca publiczności i wspinającą się na szczyty swojej kariery, on natomiast cieszył się uznaniem jako przystojny ginekolog praktykujący w Warszawie. Los połączył dwie różne osobowości, które połączyła wielka miłość. Ich relacja rozwijała się w szybkim tempie, a każde nowe doświadczenie tylko umacniało ich związek. Wspólnie cieszyli się każdą chwilą spędzoną razem. Trzy lata po tym, jak powiedzieli sobie sakramentalne tak, na świat przyszła ich córka Basia. Niedługo później do rodziny dołączył drugi skarb, syn Ludwik, który urodził się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Ich życie, początkowo przepełnione radością, pasją i miłością, zaczęło jednak z czasem ulegać zmianom. Coraz częściej zdarzało się, że grawitacja ich miłości malała, a oni zaczynali oddalać się od siebie.
Barbara Brylska wyobrażała sobie przyszłość pełną spokoju i stabilności, w której ciepło domowego ogniska było najważniejsze. Unikała blasku fleszy, które towarzyszyły jej pracy i pragnęła spokoju, gdy wracała do domu po intensywnym dniu. W zupełnie innym świetle widział wspólne życie jej mąż, Ludwik. Był duszą towarzystwa, uwielbiał imprezy i spotkania z przyjaciółmi. Jako człowiek towarzyski i zawsze gustownie ubrany, świetnie odnajdywał się w centrum zainteresowania. Przez wiele lat aktorka przymykała oczy na te różnice, jednak jej cierpliwość wyczerpała się, kiedy zaczął pojawiać się cień zdrady oraz coraz częstsze nadużywanie alkoholu. Choć miała niepodważalne dowody na niewierność Ludwika, starała się ratować ich więź, zwłaszcza ze względu na dobro dzieci. W pewnym momencie uświadomiła sobie jednak, że aby związek przetrwał, potrzeba chęci i zaangażowania z obydwu stron, czego brakowało w ich relacji. Dla aktorki niezwykle bolesnym ciosem okazał się czas, kiedy jej ukochany partner zdecydował się spakować swoje rzeczy i opuścić wspólne mieszkanie. Wybrał przeprowadzkę do Ewy Sałackiej, z którą podjął decyzję o zamieszkaniu. O tym, że jej mąż podjął decyzję o odejściu, dowiedziała się dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, po powrocie z wyjazdu służbowego z ciepłych i tajemniczych zakątków Egiptu. Ludwik dał się przekonać pewnej pani, której twarz była dobrze znana telewidzom, a ona sama miała córkę, która była rozwódką i poszukiwała nowego partnera. Ta młoda kandydatka na nową partnerkę Ludwika, również związana z aktorstwem, była znacznie młodsza od jego żony i cechowało ją ekstrawaganckie usposobienie. Sama dumnie mawiała, że nawet psy się za nią oglądają. Fakt, że jej ukochany jest ojcem dwójki małych dzieci, nie zdawał się jej zbytnio przeszkadzać. Utrata męża, mimo iż przyniosła jej ból, niespodziewanie przyniosła też poczucie pewnej ulgi, które mieszało się z gorzkim smakiem rozczarowania, jak zauważyła w swoich wspomnieniach Rybałtowska. Aktorka stanęła przed dużym wyzwaniem, musiała pogodzić samotne macierzyństwo z zawodowymi obowiązkami. Szybko jednak nauczyła się żyć w nowej rzeczywistości i z czasem zaczęła patrzeć na przeszłość z lekkim dystansem. Wkrótce zrozumiała, że życie miało swoje plany i zaczęła wierzyć, że rozwój wypadków był jej sprzyjający. Zaangażowała do pomocy stałą gosposię panią Ludwikę i uznała tę zmianę za znakomity ruch. Pani Ludwika zajęła miejsce w domu, które kiedyś należało do jej męża, a aktorka zyskała komfort, nie martwiąc się już o codzienne obowiązki jak gotowanie czy sprzątanie. Ludwik Kosmal nie zapomniał o swoich dzieciach. Dbał o to, by regularnie je odwiedzać, choć unikał szczerej rozmowy na temat powodów swojego odejścia. Dwuletniemu synowi opowiadał historię o zagubionej drodze powrotnej do domu, zapewniając, że pewnego dnia znów ją odnajdzie. Aktorka wspominała w swojej biografii, że nie widziała w tym ani humoru, ani wzruszenia, a raczej irytację z powodu jego lekkomyślności wobec całej sytuacji. Nie mogła znieść myśli, że jej były mąż uważa, iż w każdej chwili może wrócić i znów zakłócić jej spokój panujący w domu.
Po długich poszukiwaniach i przemyśleniach znalazł w końcu sposób, który miał zmienić jego życie na lepsze. Spędzając dwa lata u boku Ewy Sałackiej, pojął, że wspólne chwile nie przynoszą mu upragnionego szczęścia ani spokoju ducha. Pragnął wrócić do spokojnego życia razem z żoną i dziećmi, tęsknił za dawnymi dniami pełnymi bliskości rodzinnej i codziennych drobnostek, które dawniej brał za pewnik. Ewa jednak postawiła przed nim jasny wybór, dając ultimatum, teraz albo nigdy więcej. Ostatecznie poddał się tej decyzji i zgodził. Na początku wydawało się, że wszystko będzie dobrze, a sytuacja zaczęła się poprawiać i układać w pożądanym kierunku. Niestety, Ludwik szybko wpadł w stare kolejny swojego życia, wracając do dawnych przyzwyczajeń, które były źródłem wcześniejszych kłopotów. Pewnego wieczoru, podczas spotkania z przyjaciółmi, dopuścił się zachowania, które było kroplą przepełniającą czarę. Zaczął bowiem publicznie ośmieszać własną żonę, co wywołało falę krytyki i niezadowolenia. Jedna z przyjaciółek szepnęła Barbarze do ucha słowa pełne niedowierzania: na twoim miejscu nie wytrzymałabym z nim nawet trzech minut. W odpowiedzi na tę zaczepkę Barbara odpowiedziała bez wahania, że nie ma już z nim nic wspólnego, rozczarowanie było głęboko zakorzenione. Opowiadała, że po jego powrocie nic się nie poprawiło. Pod wpływem alkoholu nawiązywał przelotne relacje z innymi kobietami, a na dodatek ranił ją słowami, które rzucał pod wpływem chwili, a których następnego dnia nawet nie pamiętał. Barbara Brylska była stanowcza w swoich działaniach i ostatecznie zażądała rozwodu od Ludwika. Nie stawiał oporu wobec tej decyzji, zrezygnowany prosił jedynie, by znalazła dla niego nowe miejsce do zamieszkania, niewielką kawalerkę, która miała stać się jego nowym domem. Historia ich małżeństwa zakończyła się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, zgodnie z informacjami dostępnych źródeł. Choć wówczas ich drogi się rozeszły, to jednak życie miało dla nich jeszcze bolesne spotkanie w zanadrzu. Łączyła ich na nowo tragedia, bowiem ich córka Basia zginęła w wyniku tragicznego w skutkach wypadku samochodowego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Choć nie wrócili do siebie jako para, znów znaleźli się obok siebie, by wzajemnie się wspierać w tej niewystracie. Ludwik Kosmal odszedł w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, pozostawiając za sobą wspomnienie głęboko zapisane w sercu Barbary Brylskiej. Dla niej był wyjątkowy, miłość do niego nigdy nie przygasła, była jedyna w swoim rodzaju. Po jego odejściu nie udało się jej nawiązać trwałej relacji z nikim innym, nie znalazła nikogo, kto mógłby znaczyć dla niej równie wiele.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.